Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w Match Masters i dzisiaj będziemy podejmować się wyzwania dla prawdziwych prograczy i tylko dla prograczy. Oczywiście wy sami możecie spróbować. Na ekranie widzicie kod Q R, jeśli chcecie zagrać w grę Match Masters, to zapraszam serdecznie tu, link jest również w oczywiście opisie. Ale zanim zaczniemy, warto przygotować się do samego Rumble, ponieważ ostatnio pokazywałem wam Rumble, ale jeśli chcecie mieć karty, którymi możecie grać, czyli w tym przypadku oczywiście tutaj te najlepsze karty, możecie wydać jakąś kwotę. Na przykład możecie sobie tutaj za trzeciego tieru, proszę bardzo, dwie sztuki, zapłacić tysiąc czterysta, kupujecie i możemy iść grać bez żadnego problemu. Także przesuwamy sobie na boczek i wchodzimy w wydarzenia. Tym razem jest Rumble i warto zaznaczyć, będziemy się widzieć w Rumble przez pięć, cztery? pięć dni. <laughs> Będziemy się widzieć się przez pięć dni, więc ten odcinek będzie nagrywany przez pięć dni, ponieważ będziemy grać w różne Rumble, bo każdego dnia są po prostu różne Rumble. Ten kończy się akurat za osiem godzin trzydzieści dziewięć minut na moment, kiedy to nagrywam. No i teraz tak, ważne jest to, żeby w Rumble podejść do tego, jak gramy i w co gramy. Po pierwsze, możemy kliknąć sobie tutaj informacje i widzicie Rumble, proszę bardzo. Po pierwsze, dostajemy informację tego, że mamy trzy rundy i dziesięciu graczy, jeśli chodzi o cały Rumble. Dalej, pierwsze miejsce dostajemy sto pucharków plus, proszę bardzo, booster diamentowy trzeciego poziomu. Za drugie miejsce pięćdziesiąt pucharków i diamentowy booster. Za trzecie miejsce dwadzieścia pięć pucharków i złoty booster. Więc to warto zawsze sobie sprawdzać, czy opłaca nam się w danym momencie akurat walczyć o dane przedmioty. Ale również zanim wejdziemy, możemy sobie od razu tutaj zobaczyć, co dostajemy za oczywiście wygranie pierwszego miejsca. No i mamy również informację tego, że proszę bardzo, jest to rainbow, czyli tęcza i tak jak mówi nam tutaj opis, każdy kolor daje inny wynik. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, żeby wejść sobie w start, kliknąć graj i zobaczyć, jakie obecnie boostery mamy oczywiście dostępne. Poza brązowymi, srebrnymi, złotymi mamy właśnie te diamentowe boostery, które możemy wykorzystywać do rozgrywek. Wiadomo, najlepsze będą te potrójne, jakby potrójne, w sensie trzeciopoziomowe, o, można najłatwiej w ten sposób określić, bo widzicie takie diamenciki na górze, mają od jednego przez dwa aż po trzy. Wiadomo, te, które mają trzy, będą najlepsze najprawdopodobniej, ale możecie też znaleźć zastosowanie dla tych, powiedzmy, które mają jeden i dwa, a czasami mogą się nawet okazać lepsze od tych, które mają trzy, jeśli macie lepszy pomysł na używanie ich. No i nasze perki, które możemy sobie wybrać, wiadomo, ja mam swoje jakieś tam standardowe ustawione, ale wy możecie korzystać z innych i w ramach oczywiście tego wszystkiego postaram się wam pokazać, jak one mniej więcej wyglądają i jakie są ich plusy, może ewentualnie minusy. Więc chodźmy, wskoczmy sobie do pierwszego, jako że jest to nasz pierwszy Rumble tego danego dnia, yy, powiedzmy pierwszego dnia <laughs> z wszystkich pięciu dni, to wejdziemy sobie do tego Rumble, yy, wejdziemy sobie oczywiście na wydarzenia, Rumble Graj. No i ważne jest teraz to, że ja zagram swoim standardowym takim ustawieniem, czyli pierwsze ustawienie, które wam pokażę, to jest moje ustawienie, a potem będziemy grać sobie innymi, więc bierzemy sobie ośmiorniczkę i mamy oczywiście swoje perki ustawione bez żadnego problemu. Mamy sześciu graczy gotowych, siedmiu graczy gotowych. Zaraz powinno się to wszystko na spokojnie jakby uzbierać z tym wszystkim i będziemy w stanie podziałać.
Proszę bardzo. Bardzo ładnie, oczywiście cały czas dostajemy tutaj informację, na dole jest Match Rumble, zostań w zielonym, żeby progresować i tak dalej. Zaraz wszystko się wam oczywiście pokażę. Także mamy, proszę bardzo, dziesięć wszystkich wspaniałych osób, mamy naszą kartę, która się podpina i możemy spróbować sobie zadziałać. Yy, runda pierwsza, Rumble. Tutaj możecie sobie w prawym dolnym rogu kliknąć, proszę bardzo, i jest oczywiście napisane to, co wcześniej mieliśmy. Ja postaram się wrzucić sobie gwiazdki, ponieważ chciałbym użyć yy, swojej jakby umiejętności tutaj, więc spróbujemy zrobić w ten sposób. Yy, w pierwszym, teraz potrzebujemy czterech, więc możemy użyć drugiej umiejętności, żeby ściągnąć sobie w jedną i w drugą stronę, dzięki czemu mamy cztery, proszę bardzo. I możemy aktywować sobie naszą umiejętność, więc możemy sobie podziałać w ten sposób. Pyk, bardzo ładnie. Coś nam się tu dołożyło, możemy od razu połączyć sobie z umiejętnością. Możemy polecieć. Cyk, bardzo ładnie, sto dwadzieścia sześć. No i na dole macie też napisane, co ile tak naprawdę daje, więc y, zielone są za dwa, pomarańczowe są za trzy, fioletowe są za cztery i żółte są za y, pięć. No i wszystkie inne, czyli w tym przypadku niebieskie i czerwone, nie mają po prostu punktacji, czyli są liczone dosyć standardowo. Y, tutaj polecimy sobie z kolejnym. Proszę bardzo, pozostały czas nie jest zbyt duży. Póki co skończyłem na miejscu czwartym, chyba na miejscu, na miejscu czwartym. Nie miałem jeszcze tutaj okazji pójść dalej, ale spokojnie, jeszcze może się to wszystko odwrócić, ponieważ w rundzie drugiej od razu jesteśmy w stanie zacząć od aktywacji, co jest bardzo ważne. Zapewniliśmy sobie tą aktywację w poprzedniej rundzie, więc jesteśmy w stanie bardzo ładnie teraz z tym wszystkim polecieć. Jeśli chodzi o fiolety, proszę bardzo, fiolety są za cztery, żółte też są bardzo, bardzo ważne, więc lecimy z tą punktacją. Yy, możemy sobie teraz polecieć z czerwonymi. Co prawda czerwone nie są, ale oczywiście będziemy też w międzyczasie zbijać wszystkie inne. Proszę bardzo, tutaj bardzo ładnie się połączyło. Lecimy z pomarańczowymi, które są za trzy. Też bardzo ważne, żeby to oczywiście wszystko wykorzystać. Nie jestem aż tak dobry, mi się wydaje, że będę w stanie tutaj <laughs> powiedzmy wygrać. Nie grałem aż tyle tych wszystkich yy, spotkań Rumble, ale myślę, że żółte za pięć będą... O! Pięknie poszło, razy pięć, no i perfekcyjnie. No i robimy. Pierwsza osoba tam ma osiemset sześćdziesiąt. My możemy jeszcze coś połączyć, mi się wydaje. Fioletowe, zielone. Myślę, że spróbujemy, kurczę, nie wiem, nie widzę za bardzo ruchu. Może zrobimy tak po prostu. No i nie byłem w stanie nic więcej zrobić. No, pierwsza osoba ma już ponad tysiąc punktów. Tutaj proszę bardzo, dwie osoby nam odpadły, trzy osoby nam odpadły. No i zostajemy. Teraz jest tylko o wygraną tak naprawdę bitwa. Więc zobaczymy, co z tego wszystkiego gra nam pozwoli stworzyć. Jest i Rumble, proszę bardzo. Aktywacja od razu na sam początek leci, żebyśmy byli w stanie cokolwiek tutaj zrobić. Jest wybuch, który też nam poleciał z punkcikami. Lecimy z fioletowymi. Fioletowe są za cztery, więc bardzo ważne, żeby je oczywiście tutaj zbić. Proszę bardzo, dobijamy, dobijamy. Są żółte, są fioletowe. Fioletowe są za cztery. To też bardzo ważne właśnie, żeby wykorzystać je. Myślę, że nie będę w stanie aż tyle punktów zebrać, ile bym tutaj może chciał, Yy, zielone, czerwone, no nie, aktywację sobie zrobimy kolejną, bo będziemy w stanie to zrobić, proszę bardzo, cyk. Tutaj nic się niestety bardzo ładnie nie ułożyło, ale możemy fioletowe połączyć za cztery. Wydaje mi się, że nie ma nawet żadnej szansy, żebym był w stanie aż tak połączyć ładnie te wszystkie y, kolorki. Zostały mi tym bardziej dwa ruchy, on ma aż tysiąc czterysta punktów, to jest naprawdę od groma. Możemy użyć jeszcze jednej aktywacji tak naprawdę. Nie wiem, czy czasu mi starczy, mam strasznie mało <laughs> już, szczerze mówiąc. Zobaczmy, jak tutaj z fioletowym jeszcze możemy pocisnąć troszeczkę. No nie, tysiąc pięćset punktów to nie jestem w stanie aż tak przebić. Udało mi się przebić tysiąc punktów, ukończyć jako y, drugi, więc wydaje mi się, że to również bardzo fajnie, ponieważ dostaję booster y, pierwszego poziomu diamentowy i również jestem w stanie dostać oczywiście pięćdziesiąt pucharków, więc bardzo, bardzo fajnie na drugim miejscu udało się tym razem zakończyć. I cóż, zapraszam na kolejny dzień, ale zanim to, to jeszcze dostałem robaczka, więc widzicie, randomowo się trafia i proszę bardzo, ukończyłem na drugim. Także witam serdecznie, dzień drugi Match Masters Rumble. No i moi drodzy, wchodzimy sobie i mamy nowy match Rumble Blow 'em Up. Jak wejdziemy sobie w informacje, to pierwsze co to Blow 'em Up Special Pieces Explode Immediately, czyli oczywiście specjalne elementy będą eksplodowały. E, mamy tutaj tylko dwóch zwycięzców, jeśli chodzi oczywiście o ten Rumble, czyli pierwszy Grand Winner, który wygrywa sto pucharków i booster trzeciego poziomu, czy trzeciego tieru, a druga osoba diamentowy booster i pięćdziesiąt trofek. No i oczywiście wygrany zatrzymuje boostery. Więc kliknijmy sobie informacje. Ja myśląc na temat wszystkich postaci, które to mam, bo oczywiście mógłbym zagrać sobie na drugotierowej, na pierwszotierowej karcie, jeśli chodzi o diamentowe, ale skoro mam więcej tych lepszych, to oczywiście strategią jest to, że wykorzystujemy te jak najlepsze, żeby zajść jak najdalej. Tym razem będzie to oczywiście pan Woolly Workout. W tym przypadku mam nadzieję, że będzie dobrze działał, bo bardzo fajnie zbiera wszystkie karty i mam nadzieję, że będzie w stanie to ładnie sobie tam wybuchnąć. Zobaczymy. Jeśli chodzi o nasze perki, to myślę, że w tym przypadku spróbujemy zadziałać sobie z może Create Lightning i Bomb Delivery. Skoro mają być bomby czy tam wybuchy, to myślę, że to będzie dobra inwestycja, więc włączmy sobie Rumble. Dobra, jesteśmy, znalazło, znalazło. <laughs> Potrafię mówić. Bardzo ładnie. Jest. Na dole oczywiście można sobie kliknąć zasady, proszę bardzo, jeśli oczywiście tego wcześniej nie spojrzeliście. No i teraz tak, potrzebujemy sobie zrobić najlepiej niebieskie, niestety nie mamy okazji, więc zużyjemy sobie bombę, postawimy ją sobie, proszę bardzo, mamy już trzy punkty. W chwili obecnej możemy chyba od razu zużyć ten lightning, który za bardzo tutaj średnio mi się ułożyły te karty, szczerze mówiąc. O dobra, skorzystajmy w ten sposób. Mamy kolejne dwie i kolejne... Dobra, jest aktywacja. Możemy zrobić aktywację, proszę bardzo. Użyjmy sobie kolor zielony, zbierzmy sobie akurat w tym przypadku. I teraz będziemy sobie go, proszę bardzo, o, powielać, pyk, w każdą stronę. No i mamy ich teraz bardzo, bardzo dużo, przez co jesteśmy w stanie dostać bardzo dużo punktów. Kolejny tutaj lightning nam wsiadł. Możemy sobie zrobić w ten sposób, możemy sobie polecieć w ten sposób. Eee, nie jestem w stanie chyba zrobić nic więcej za bardzo. Możemy zrobić...
Eee, możemy połączyć tutaj te fioletowe, żeby zrobić bliżej siebie te niebieskie, ale to jest w sumie tyle. Nie mamy już ruchu, mamy sto dziesięć punktów. Tutaj odpadły nam trzy osoby. Eee, udało mi się przejść dalej. Niektórzy tu mają troszeczkę więcej punktów, ale my na start możemy jeszcze użyć oczywiście wspaniałego... O, ja też odpadłem. A nie, jednak nie odpadłem, czyli jest teraz, teraz mogę odpaść. Boże, przecież przed chwilą na to patrzyłem. Aktywacja. Eee, zrobimy sobie fioletowe. Ciężko czasami mi na szybko wymyślić, co chcę zrobić, bo niby nie powinienem tych wybierać, które są tu na dole i tak dalej, ale zobaczymy. Dobra, jest ok, dostajemy kolejne od razu. Nie dostaliśmy tego. Dobra, spróbujmy podziałać sobie jakoś z kolorkami. Fiolet, b, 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 b. Zielone połączmy, od razu się połączą te, bardzo ładnie. Teraz połączymy sobie w ten sposób. Brakuje mi kilku punktów, mam trzy ruchy. Możemy zebrać sobie te. Potrzebujemy trochę więcej punktów, żeby przejść dalej, co w sensie to nie zmieni mi zbyt wiele. Mogę upuścić tego, mogę zrobić dodatkowy ruch, mogę uruchomić sobie jeszcze aktywację. Zielony myślę, że będzie ok, co prawda mogłem też rzut, mo- mogłem też, mm, mogły być lepsze inwestycje, no ale nieważne, to nie jest jakoś tam super ważne. Udało nam się wskoczyć z tym i załapaliśmy się na punkty tak na styk jeszcze. Tym razem widzę, że jest troszeczkę ciężej, więc zobaczymy, jak tym razem będzie nam. Teraz oczywiście będziemy odpadać w trójkę, więc zobaczmy, jak to się wszystko potoczy. W międzyczasie patrzę tutaj, jakie ruchy mogę wykonać, co bym mógł tutaj zrobić, ale za dużo sposobów na zdobywanie punktów w chwili obecnej nie widzę. Mm, tutaj mógłbym połączyć w ten sposób. Eee, mógłbym spróbować zrobić jakoś tak, żeby niebieski sobie podrzucić. Dalej nie jest to idealna sytuacja. Mm, nawet jeśli podrzucę, to jest mój ostatni ruch. No nie, nie jestem w stanie. Tym razem akurat nie udało mi się. <laughs> Tym razem nie zaszedłem aż tak daleko, jakbym chciał, ale wiadomo, nie zawsze się wygrywa. Trzeba w ogóle próbować, żeby wygrywać. Więc w tym przypadku jesteśmy na miejscu czwartym. Nie udało nam się wygrać nic. Tutaj możemy sobie zobaczyć też, jakimi kartami grały inne osoby. Tutaj był doktor, tutaj był pierwszotierowy, więc widzicie, ktoś miał pierwszotierową kartę i poradził sobie o wiele lepiej. Tu miał ktoś trzeciotierową i jeszcze mają w ogóle ruchy. Jeden ruch, dwa ruchy. Ja jestem już w ogóle totalnie bez ruchów. Niestety na początku tak mi się średnio ułożyło to wszystko, że nie mogłem za bardzo tu nic zrobić, no ale tak to czasami oczywiście wygląda, więc skończyła się runda. Pierwsza osoba miała czterysta dwadzieścia pięć, do drugiej miałem bardzo dużo, bo prawie sto pięćdziesiąt punktów. Oni wszyscy byli w sumie bardzo blisko siebie, ale tak to wszystko oczywiście wygląda. Pierwsza osoba sobie wygrywa. Także gratulacje, a my przechodzimy do dnia trzeciego. Także, moi kochani, dzień trzeci i udało się dotrzeć do niego. Tym razem mamy kolejny Rumble, jeśli chodzi oczywiście o nagrody. Pierwsze miejsce sto pucharków trzeciego tieru, diamentowa karta, potem diamentowa karta, jeśli chodzi oczywiście o diamentowy booster, wiadomo, karta, to rozumiecie wszystko. Drugie miejsce mamy pięćdziesiąt pucharków, trzecie miejsce dwadzieścia pięć pucharków i złoty oczywiście booster. Jeśli chodzi o zasady, to mamy Rainbow tym razem, czyli tęcza. Każdy kolor ma różne wyniki. No i tutaj można byłoby się zastanawiać, czym zagrać, czym dobrym tak naprawdę.
Ale jest jedna karta, która jest w stanie bardzo, bardzo dużo tak naprawdę zrobić. Także dzisiaj zagramy sobie, jeśli chodzi oczywiście o kartę El Magneto, ponieważ on łączy nam trzy kolory i nie wiemy, który kolor będzie miał więcej punktów, więc robimy to w ten sposób. E, używaliśmy Remove Cross, więc robimy Checkboard, jeśli chodzi o oczywiście tym razem. No i zrobimy sobie jeszcze, myślę, Bomb Delivery, ponieważ jeszcze tym nie graliśmy, więc zobaczymy. No i zobaczmy, jak jesteśmy w stanie to zrobić. Z tego, co kojarzę, to jest ten Rumble chyba na dziesięć osób, bo są też takie na piętnaście osób. Nie wiem, czy o tym wspominałem, więc wspominam o tym teraz, <laughs> jeśli oczywiście tego nie mówiłem wcześniej. Więc zobaczmy, wrzuca nam do tutaj wiru naszego graczy. Dobra, mamy dziesięć osób. Y mam nadzieję, że uda mi się chociaż w pierwszej czwórce być, powiedzmy. Y, nie gram aż tak często Rumble, y, co już chyba też wspominałem. Dobra, mamy na górze, najwięcej mamy ze żółte. Na razie musimy i tak zrobić jakiekolwiek punkty. Mamy siedem, więc zróbmy sobie tego. Yy, I polećmy sobie w jakikolwiek sposób, żeby móc zaraz połączyć sobie, liczę więcej yy, tych, tych, o dobra, żeby zrobić właśnie extra move i nabić trochę punktów, dobra, i od, od razu automatycznie nam to wskakuje. Yy, zróbmy sobie jakąś bombę może, zastanawiam się, czy tu, czy tą bombą, po, po bombę powinienem, a bomba tu się połączyła. Okej, dobra, może być. O kurczę, brakuje nam jednego. Mm, żółtych nie mamy, yy, możemy zrobić, mamy na razie szóste miejsce, to nie jest źle. Możemy zrobić tak, tu nam się połączyło teraz troszeczkę, tu mamy extra move, mamy tam jeszcze dodatkowe punkty, tu możemy zrobić extra move i polecieć i mamy kolejny punkt, bardzo dobrze. Możemy El Magneto użyć, które nam pomoże bardzo w tej sytuacji, bo nam właśnie połączy. Mamy, no czerwone, za czerwone nie dostaniemy aż tyle punktów, ale jest okej. Nie jest źle, szczerze mówiąc. Yy, za niebieskie tu możemy połączyć te jeszcze, mamy mało czasu, bardzo mało czasu, w ten sposób możemy jeszcze polecieć. Pierwsze miejsce póki co. Okej, bardzo ładnie, trzysta pięćdziesiąt punktów muszę wam powiedzieć. Nie spodziewałem się tego, jeszcze w sumie mieliśmy dwa ruchy, których nie byłem w stanie wykorzystać, bo cały czas mieliśmy e, dodatkowe, więc e, bardzo śmiesznie. Czyli już jestem w pierwszej czwórce, już osiągnąłem to, co chciałem osiągnąć. Dobra, to teraz tak, e, czy jakiś extra move, czy cokolwiek takiego jesteśmy w stanie zrobić. Najlepiej fioletowe i żółte łączyć, ale wiadomo, kiedy nie mamy za bardzo wyboru, to musimy zrobić coś innego. Spróbujmy sobie na dół to ściągnąć. E, tu mamy extra move, bardzo dobrze. Tutaj nam się pojawił czerwony, tu mamy extra move, to też możemy zrobić. Tutaj z pomarańczowych nie połączymy nic, ale jeśli zrobimy tak, to ściągniemy sobie to niżej, mamy jeszcze dwa ruchy. Mm, mam czterysta sześć punktów, ile ma jeszcze? Jeszcze mają po cztery, dwa, jeden ruchów. Wydaje mi się, że powinno być tutaj całkiem w miarę, ale jakbym ten był w stanie połączyć, to byłoby dobrze. Czy ja jestem w stanie jeszcze zrobić jeden? Musiałem extra move pociągnąć. Mogę w tą albo w tamtą. Zróbmy tak. Dobra. Extra move wskoczył, dobra. Yy, możemy zrobić, połączyć żółte. Ile on ma ruchów? Trzy ruchy jeszcze ma, to nie jestem w stanie zbyt dużo zrobić. Zróbmy tak.
W ten sposób. Dobra, jest. Skończyły mi się niestety ruchy. Także kolejne tu jeszcze dwie osoby odpadną. Mi się udało troszeczkę tutaj nadrobić punktowo. Więc no, nie, nie, nie myślałem, że tutaj... O! Teraz walczymy. Ostatnie. Dobra, jest. Ehm, teraz co, Krystian, możesz zrobić? Pierwsze co to powinieneś sobie połączyć albo zdobyć w jakikolwiek sposób. Nie jestem w stanie połączyć zielonych. Wysadzić tej bomby też nie jestem w stanie. Dobra, to łączmy w ten sposób. Używajmy El Magneto, który może nam pociągnie akurat dobre kolory. Mamy fioletowe, mamy żółte, mamy pomarańczowe. Bardzo ładnie w takim razie. Tutaj mamy też szansę na połączenie zielonych i wysadzenie i zdobycie od razu pięciu punktów. Bardzo fajnie. Tutaj możemy też wysadzić i zdobyć kolejne dwie gwiazdki, że, dzięki czemu możemy znowu użyć El Magneto. Bardzo ładnie. sześćset punkcików. Zielone są za punkty, pomarańczowe. Dobra, wszystkie są za punkty. Bardzo dobrze. Dostajemy dodatkowe punkciki dzięki temu. Mamy siedemset. Yy, mam dwa ruchy. Muszę to ostrożnie zagrać, szczerze mówiąc. Tu nie jestem w stanie, tu nie jestem w stanie. Cały czas szukam jakiegoś extra move, żebyśmy mogli tutaj coś zrobić. Wydaje mi się, że mm, w ten sposób mógłbym podziałać troszeczkę. Yy, extra move to żaden mi chyba nie siądzie, szczerze mówiąc. Tak mógłbym jeszcze zrobić. I mamy siedemset siedemdziesiąt sześć punktów. Czy... Pięknie! Pierwsze miejsce! Fantastycznie w takim razie. Pierwsza czwórka, a raczej pierwsza jedynka. Pierwszy byłem. <laughs> Bardzo ładnie. siedemset siedemdziesiąt sześć punktów. W takim razie zgarniamy sto pucharków i oczywiście y, doktora Kolora, jeśli chodzi oczywiście o booster trzeciego y, tieru. No i cóż, teraz y, do usłyszenia w dniu czwartym. Także moi drodzy, czwarty dzień, jeśli chodzi oczywiście o rozgrywki Rumble. Przechodzimy sobie na Rumble Match Rumble. Jeśli chodzi o informacje, tym razem pierwszy zwycięzca ma sto pucharków, ma oczywiście kartę trzeciego tieru, pięćset coinów, drugie miejsce pięćdziesiąt trofek, diamentowy booster, trzecie miejsce dwadzieścia pięć trofek, złoty booster. I jeśli chodzi o rzeczy, to mamy szalone kolumny. Każda kolumna daje nam różny wynik, więc zagrajmy sobie, tym razem zagramy sobie na y, tutaj tym Winim całym, y, Valentine Vinny. Zobaczymy, jak on tutaj sobie podziała. Y, jeszcze chwilka, jeszcze jedna rzecz, jeszcze powinienem coś zmienić tutaj, jakby nie patrzeć. Y, powinniśmy na nim zagrać, ale na dole. Wybierzemy sobie Mini Cleo i do tego wybierzemy sobie, myślę... Zastanawiam się, może hammer, może młotek nam się przyda, jeśli chodzi o to. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że uda nam się trafić coś fajnego, coś będziemy w stanie zestrzelić, coś rozwalić. Jeśli już nie będziemy mieli oczywiście wyjścia, bo liczę na to, że jakieś wyjście będzie. Tym razem oczywiście piętnastu graczy, więc zobaczymy. Jeszcze dwóch potrzebujemy do kolejeczki. Dobra, jest i mecz Rumble. Proszę bardzo, bardzo dużo osób. Zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie. E, dobra, jest i karta załączona. Pierwszy ruch już widzę, jak mógłbym wykonać, drugi ruch też, ale myślę, że nie będzie to jakoś wybitne. Musimy jak najszybciej zacząć robić punkty, więc damy sobie Skarabeusza, jeśli chodzi o to.
E, on sprawia to, że zwiększamy sobie liczbę e, tych oczywiście gwiazdek, które mamy tutaj, e, jeśli chodzi o opcje. Zrobimy zrobić sobie tak, tu nic za bardzo nie połączyliśmy. Możemy zrobić w ten sposób, yy, no nie do końca, ale możemy teraz w ten sposób podwójnie zrobić. Yy, jest aktywacja w takim razie, proszę bardzo, pyk, pyk. Yy, to działa w ten sposób, że strzela nam w różne randomowe miejsca, jak widzicie, łączy klocuszki nam w serduszka. Serduszka też możemy w ogóle łączyć ze sobą, więc to jest taka kwestia. Tu nie połączę, tam nie połączę, yy, tu powiem, połączę ze sobą. O, i to od razu działa na wszystkie i jesteśmy w stanie to podziałać. E, Oczywiście ostatni rząd jest najbardziej cenny, więc możemy spróbować coś z nim zrobić. E, Nie wiem, czy będziemy w stanie tutaj cokolwiek podziałać. Staram się to jakoś połączyć, o, w ten sposób. Cały trzeci rząd jeszcze polecimy. Dobra. Mamy siódme miejsce, mamy jeszcze trochę czasu. Możemy sobie oszczędzić punkty na kolejny. Dobra, yy, skończyły nam się punkty. Czy będziemy w stanie przeżyć jeszcze do kolejnej rozgrywki? No, tu mają niektórzy po sześćset punktów, ale wydaje mi się, że jesteśmy, jesteśmy w stanie jeszcze się przedostać. Dobra, nie jest źle. W tym momencie możemy bardzo łatwo dostać się na... Yy, dostać sobie punkcik w ten sposób, przez co mamy oczywiście aktywację. Lecimy z kolejną tą aktywacją. Mam nadzieję, że w dobrych miejscach się to wszystko trafi, żebyśmy mogli to jakoś bardzo ładnie połączyć ze sobą. Yy, są... Yy, ojoj, czerwone, fioletowe. Tu jest ten, yy, ojoj, yy, nie wiem, co powinienem zrobić, szczerze mówiąc. Spróbujmy rozwalić tego i rozwalić wszystkie tutaj serduszka. Dobra, mamy dużo punktów dzięki temu. Wskoczyliśmy na piąte miejsce. Tu lecimy od razu z kolejnym. Cyk, bardzo ładnie. Kolejne poleciało. Dobra, znowu się rozbiło. Teraz możemy z bombą polecieć. Bardzo fajnie. Mamy kolejną aktywację, więc zróbmy ją jak najbardziej. Zdobywajmy punkty. Jesteśmy na trzecim miejscu. E, teraz, czy nam się tu coś ładnie połączy? Nie mamy już specjalnych umiejętności. Dobra, możemy zrobić fioletowe, możemy połączyć pomarańczowe, możemy połączyć też czerwone, żeby spuścić to na dół. Fioletowe możemy połączyć bardzo ładnie, przez co dwa serca pojawią nam się obok siebie, możemy polecieć z tym wszystkim. E, dobra, zebrały się jeszcze niebieskie na kolejną rundę, bardzo ładnie. Wydaje mi się, że straciłem jeden ruch, ale odpadła tu sobie jedna osoba, została nas... Yy... O! Teraz y, najwyższa osoba. No, dużo punktów do wbicia, wydaje mi się, że może być to ciężkie. Ostatnia runda Rumble. Yy, czy jestem w stanie jakkolwiek to połączyć? No możemy zrobić to tak. Nie da mi to zbyt wiele, szczerze mówiąc. Może możemy tu zdobyć jeszcze kilka punktów. Dobra, ładnie. Możemy zdobyć dodatkowy ruch. Yy, jest, nawet udało się to zrobić. Oj, do góry chciałem. Dobra, mamy kolejny napełniony. Jest dobrze, jest dobrze na razie. Robimy aktywację. Mamy bardzo dużo rzeczy, które mogą się tutaj skombować ze sobą. Wydaje mi się, że nie aż tyle, jak tutaj mogłoby. Dobra, mamy serduszka obok siebie, więc lecimy w ten sposób. Mm, mogło być to zdecydowanie lepsze. Zrobimy teraz w ten sposób.
tysiąc pięćset punktów. Mamy jeden ruch, szczerze mówiąc, do zrobienia. Yy, tu nie mamy za dużo rzeczy do zrobienia, tu nie mamy. Mamy ostatni ruch i czy on będzie jakkolwiek dobry? W sensie widzę, co mogę wykonać. Tu możemy dodatkowy ruch jeszcze wykonać. Dobrze jest. Yy, Z żółtym nie połączymy, z zielonym możemy jeszcze połączyć. No niestety, nie uzbieram aż tyle punktów. <laughs> Ale wydaje mi się, że znowu drugie miejsce to nie jest zły wynik tak naprawdę, więc udało nam się zrobić tysiąc trzysta sześćdziesiąt punktów, pierwsza osoba miała tysiąc sześćset punktów, więc oczywiście można by pomyśleć, o, drugie miejsce, nie wygrałeś? Nie wygrałem, aczkolwiek dalej otrzymuję oczywiście nagrody z tego tytułu. Więc mamy nagrodę pięćdziesiąt pucharków i oczywiście diamentowy booster, w tym przypadku drugiego tieru, więc bardzo, bardzo przyjemnie. A teraz przejdźmy już do ostatniego, trzeciego, nie trzeciego, piątego dnia. Także, moi kochani, ostatni piąty dzień, jeśli chodzi oczywiście o Rumble i tym razem trafiło się coś wyjątkowego, ponieważ mamy tutaj Rumble, jak możecie zauważyć. Ehm, jeśli chodzi o ten dzień akurat, podwójny, czyli możemy grać albo na Crazy Columns, albo na Color Climb, ponieważ tak się też czasem zdarza. Jeśli chodzi o pierwsze informacje, tutaj mamy oczywiście nagrody, które są, tak jak zresztą w poprzednich dniach, bardzo podobne, możecie to zauważyć, ale jeśli chodzi o zasady, mamy Color Climb, czyli matching specific colors increases your multiplier, czyli jeśli będziemy łączyć konkretne kolory, na przykład fioletowy, to będzie nam to dodawało dodatkowe punkty, no i boostery kosztują o jeden mniej, czyli zamiast tam siedmiu, powiedzmy sześć. No i mamy kolejną kwestię, jeśli chodzi o kolumny, tutaj jest Crazy Column, Columns, each column has a different score, czyli każda kolumna ma inne, to już graliśmy, dlatego e, oczywiście postaram się pokazać to wyżej. Wyżej mamy dziesięć osób, tutaj mamy piętnaście osób, ale my weźmiemy to na dziesięć, e, zagramy sobie, e, wybierzemy sobie, jeśli chodzi o dodatki, potrzebujemy sześciu, więc tak naprawdę Mastermind mógłby być dobry, ale zróbmy Remove Cross, ponieważ to jest coś, co ja bardzo lubię. E, no i spróbujmy sobie zrobić Create Lightning. Myślę, że to może być dobre i zagramy oczywiście doktorem kolorem, który może nam tutaj troszeczkę pomóc, bo <laughs> tak ładnie się zgrał, że akurat potrzebujemy kolorów, bo jest Color Climb i będziemy grać doktorem kolorem, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie całkiem fajnie. Nie planuję odpaść w pierwszej rundzie, ale wiadomo, nigdy nie wiemy, na kogo tak naprawdę trafimy, a czym dłużej gramy, tym większa jest szansa na to, że się więcej oczywiście nauczymy. Wiadomo, niektórzy też nie muszą grać jakimiś wybitnymi kartami, ale to jest kolejna kwestia, nie? Więc czekamy na wszystkich. W międzyczasie możemy zobaczyć sobie, jak widzicie, mamy zamiast siedmiu punktów sześć do wykorzystania. Już widzę dwa ruchy, gdzie mogę zdobyć te sześć punktów i jak najbardziej będę chciał to zrobić. Mamy bardzo dużo ruchów, więc musimy je bardzo szybko rozgrywać w miarę, żeby potem się nie zapchać. Pyk, lecimy. Od razu aktywacja pierwsza. Jak najbardziej. Cyk. Mamy tutaj pomarańczowe, fioletowe się łączą, kolejne pomarańczowe na fioletowe. Mamy, o, kolejne ruchy. Tu możemy fioletowy zaraz polecieć. Zróbmy sobie tak. Z tym fioletowym jeszcze nie zrobimy, ale możemy zrobić w ten sposób. Teraz możemy połączyć i wybuchnąć sobie. Teraz tak, przydałoby się połączyć kolejne i zrobić kolejne oczywiście, kolejną aktywację. Na razie nie mamy jeszcze aż tyle punktów, żeby zrobić cokolwiek, ale proszę bardzo, tutaj na żółte poleci, tu niespecjalnie, tu nie jesteśmy w stanie połączyć. Możemy zrobić extra move, to jest bardzo przyjemne. Możemy połączyć zielone, żeby polecieć po całej długości. Możemy tu niebieskie dać w końcu. No, powiem wam, że na razie... A, bo to jest tylko jedna osoba na jedną rundę. czterysta dwadzieścia, no nie, aż tyle mi się nie uda, szczerze mówiąc, zrobić. Ym, zostały mi dwa T. W sensie czasu jeszcze mam trochę, ale zastanawiam się najbardziej, co zrobić. Może powinienem wykorzystać w sumie swoje te. Yy, co tu zrobić? Może powinienem zrobić jakoś tak. Spróbujmy to wykorzystać. Niech będzie. Mamy kolejną aktywację, którą możemy zrobić, więc wykorzystajmy ją jak najbardziej. Jest, jest szansa, że coś tutaj się jeszcze oczywiście podzieje. Mamy fioletowe, które też się tu bardzo ładnie połączymy. Połączyły. Ym, użyjmy sobie piorunka na... Tutaj dostaniemy... No dobra, to jest całkiem niezłe ułożenie. Jakby się trafiło, to mógłbym może... O, dobra, udało się jeszcze uzbierać. No, ktoś tam ma osiemset, więc wydaje mi się, że <laughs> aż tyle nie jestem w stanie uzbierać. Yy, mamy fioletowe, no może do pięciuset dobiję tam punktów, czy coś takiego. Jeszcze mamy jeden możliwy ruch. Yy, tu mamy extra move, jeśli byśmy potrzebo-, potrzebowali. Oczywiście możemy jeszcze, jeszcze zdobyć kolejne rzeczy. Jest ładnie. Czy mamy jeszcze jakiś extra move? Tutaj niespecjalnie, czerwone też nie jesteśmy w stanie, zielone też nie. Dobra, więc robimy aktywację, bo to jest jedyna najlepsza opcja w chwili obecnej, ale już zrobiłem ponad pięćset punktów, więc jestem jak najbardziej zadowolony z tego wszystkiego. Jeszcze poszedł sobie jakiś tutaj wybuch. E, mamy cały czas jeden ruch. Mam, o Boże, tysiąc trzysta punktów wbił. To jest bardzo, bardzo dużo. Mm, <laughs> możemy zrobić jeszcze tu extra move i zdobyć kolejne trzy punkty i pada nam kolejne. Czy mamy jeszcze jakiś extra move, któremu, którego możemy wykorzystać? Chyba niespecjalnie, więc robimy kolejne punkty. No, nie daję sobie dużych szans, ale może na trzecie miejsce chociaż wskoczę. Dobra, jest coś. Yy, czy jest jakiś extra move, które możemy zrobić? Tu nie, tu nie. Mało takich ruchów jest, które mógłbym wykonać dobrze. Żeby być na kolejnym miejscu, to jest chyba ostatni ruch, jaki mogę wykonać w tej chwili. Żeby zrobić, zdobyć zdecydowanie więcej punktów. Jest! Drugie <laughs> miejsce! Pierwsza osoba, no, pocisnęła tu ewidentnie bardzo mocno. Grała na wężu d-, drugotierowym, jak widzicie. Ale dwa tysiące punktów dało się uzbierać. Naprawdę bardzo dużo, ale mi udało się osiągnąć drugie miejsce, więc również jestem bardzo zadowolony. Oczywiście dostałem, e, drugotierową kartę i sto pucharków, więc bardzo, bardzo przyjemnie. No i wiadomo, można tu zagrać, ale można jeszcze zagrać sobie na Crazy Columns. Także w chwili obecnej widzicie na pewno na ekranie kod Q R, dzięki któremu możecie się zarejestrować do gry. Macie też oczywiście link w opisie, więc jeśli jesteście zainteresowani i chcecie brać udział w takich turniejach albo po prostu grać sobie casualowo, to zapraszam serdecznie. A póki co dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!